Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Tytuł filmu wskazuje, że tematem mojej pogadanki będzie to, czy na obiektach opuszczonych, miejscówkach opuszczonych dochodzi do zjawisk paranormalnych, czy na obiektach opuszczonych straszy, czy na obiektach opuszczonych słychać jakieś krzyki, głosy, czy w ogóle są jakiekolwiek obiekty opuszczone, miejscówki opuszczone, które noszą nazwę jako obiekty nawiedzone. Temat wziął się stąd, że ostatnio na YouTubach wyświetliły mi się dwa filmy, w których to ekipa w pierwszym filmie wchodziła do jakiegoś budynku, w którym rzekomo było, były słyszalne kobiece głosy, a także krzyki. W drugim filmie ekipa znajdowała się również w budynku przed jakimś korytarzem i z tego korytarza w ich kierunku leciały jakieś przedmioty i to był prawdopodobnie budynek, obiekt nawiedzony. Żeby nie być gołosłownym, na urbexy jeżdżę od dwa tysiące piątego lub dwa tysiące szóstego roku i jeździłem nieprzerwalnie do dwa tysiące szesnastego roku. Od momentu zakupu mojej pierwszej małpki, aparatu tak zwanego małpka, a później zakupu mojego pierwszego samochodu, gdzie stałem się już bardziej mobilny i objeżdżałem, objeżdżałem moją okolicę. I wtedy właśnie trafiłem na pierwszy budynek opuszczony, bardzo fajny, zacny, stary domek. Jeżeli zdjęcia z tego domku znajdę, to zapewne tutaj gdzieś się pojawią. Zresztą być może w trakcie tego filmu będę wrzucał jakieś zdjęcia ciekawsze. Ale wracając do tematu. Do, od dwa tysiące piątego czy dwa tysiące szóstego roku do dwa tysiące szesnastego jeździłem w zasadzie regularnie na różnego rodzaju e, miejscówki, obiekty. To były kościoły, pałace, dwory, e, fortyfikacje, bunkry, obiekty industrialne, militarne, prosektoria, kaplice, kościoły, chyba już wspominałem i tak dalej. E, w zasadzie cała gama przeróżnego rodzaju e, opuszczonych obiektów. Od dwa tysiące szesnastego roku do, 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 do dnia dzisiejszego jeżdżę w zasadzie spontanicznie. Jeżeli się gdzieś, gdzieś w Polskę przemieszczam, zauważę jakiś ciekawy obiekt opuszczony przy drodze, to do tego obiektu wejdę, pochodzę sobie, pozwiedzam, pozwiedzam, nawet mi się już nie chce aparatu wyciągać. Więc na przestrzeni tych wielu, wielu lat, zajmując się, zajmując się urbexem, Urban Exploration, tych obiektów zrobiłem setki, pewnie w okolicy tysiąca. Jakąś wiedzę na ten temat mam, niejedno na tych obiektach widziałem.
Zatem odpowiadając na pytanie, czy na takich obiektach straszy, czy na takich obiektach dochodzi do zjawisk paranormalnych. Ha. Aj, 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 aj. Wtargnęło się lenistwo do nagrywania i to z samego rana już. No nie jest to ciekawa perspektywa, nie jest to ciekawe kadrowanie, aby mnie oglądać, więc przepraszam Cię, drogi widzu. Podniosę patyczek lekko do góry i na pewno kadrowanie w tym momencie jest zdecydowanie lepsze i przyjemniejsze do y, oglądania. Jeszcze raz bardzo przepraszam. Zatem pojawia się kolejne pytanie. Czy eksplorując tyle obiektów opuszczonych, czy jeżdżąc po tylu obiektach opuszczonych, miałem przyjemność na nich nocować lub eksplorować obiekty opuszczone w nocy? Dodam tylko, że ponad połowa moich wyjazdów na miejscówki opuszczone to były wyjazdy jednoosobowe, czyli solo. Reszta to wyjazdy oczywiście z ziomkami lub z ziomalkami. Zatem, czy przebywając w nocy na takich obiektach dochodziło do zjawisk paranormalnych lub coś mnie straszyło? Coś, co można nazwać, że są to jakieś odgłosy zza ściany lub zaświatów. Dobrze, trzeba tutaj bezpiecznie wyjść z tej miejscówki. Jestem na terenie kolejowym, na torowisku. Trzeba tutaj w takim miejscu uważać, bo panowie sokiści też w takie miejsca zaglądają. Proszę bardzo. Opuszczona wieża ciśnień. Pięknie się prezentuje na tle tego niebieskiego nieba i tego żółtego rzepaku. Piękna wieżyczka. Nie wiem, czy będzie otwarta, zaraz tam podejdę, więc sami zobaczymy, czy da radę wejść tam do środka. Wchodziłem do niej trzy razy. Jeżeli będę miał materiał filmowy z tej wieży, to oczywiście tutaj gdzieś się zaraz pojawi. Jak wchodziłem, być może będzie częściowo zamazany, bo, bo wchodziłem w, w trakcie interwencji. Tadam, o jeny, krzaczek teraz wszedł przy jakieś tam drzewko. Fajnie ta wieża wygląda. Kurczę, ona ma taki potencjał. W prywatnych rękach jest ta wieżyczka. Właściciel tak chyba nie za bardzo się kwapi do tego, żeby cokolwiek tutaj w tej wieży zrobić. Hmm, usytuowanie tej wieży jest fatalne, bo jest bardzo blisko torów kolejowych. Tutaj non-stop przemieszcza się potężny tabor. Hmm, piękna wieża. No ale dobra, za chwilę do niej podejdziemy. Ok, jestem już pod samą wieżą. Może tu trochę dmuchać, nie wiem, czy to mikrofon przetrzyma. Proszę bardzo, wejście do wieży. Zamknięte z tego, co widzę. Ale dobra, najpierw obejdę wieżę, zobaczę, czy tam z tyłu nie ma żadnych gadów, żeby mi nikt tutaj na garba nie skoczył, jak będę cokolwiek tutaj nagrywał i gadał do siebie, będę w ogóle skupiony na nagrywaniu. Dmucha strasznie.
Później ocenię, czy w ogóle mikrofon to wytrzyma. Ta-da! Nie, raczej nikogo nie ma. Tutaj kiedyś wiara wbijała tymi oknami, zamurowała. Poprzednio jakaś firma, teraz to, jak powiedziałem wcześniej, wieża jest prawdopodobnie w rękach prywatnych. Ta, ta, ta. No dobra, i teraz trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie. Ja stąd może pójdę, bo tu za bardzo, za bardzo, za bardzo wieje. Wieje strasznie. I mikrofon może tego nie wytrzymać. Tych mocnych podmuchów. Dobra, zejdę tutaj troszkę niżej, gdzie na pewno będzie wiatr ciut słabszy. O, piękna jest ta wieża. Tadam. Dmucha strasznie. Dobra, powiedziałem, że nie będę z takiej perspektywy, nie będę tak kadrował od dołu, bo pewnie się wam nieprzyjemnie patrzy na moją facjatę tak od dołu. Dobra, pójdę w miejsce, gdzie nie ma takiego mocnego wiatru, bo nie wiem, czy mi to mikrofon wytrzyma. Co prawda ma tą osłonę przeciwwietrzną, ale różnie z tym bywa. Piękna jest ta wieża. Wszedłem teraz do lasku, więc mam nadzieję, że tak mocno wiatr nie będzie hulał wokół mikrofonu. Najważniejsze jest to, żeby mnie po prostu było słychać i to w miarę wyraźnie. Gęba niekoniecznie musi być dobrze widoczna. Otóż odpowiadając na pytanie postawione na początku filmu, na te fundamentalne pytanie, czy na obiektach opuszczonych, czy na urbexie dochodzi do zjawisk paranormalnych, czy straszy, czy słychać jakieś głosy i tak dalej, i tak dalej. No niestety nie. Jeżdżąc po tylu obiektach nigdy nie doświadczyłem zjawiska paranormalnego, nigdy nikt mnie nie straszył, nigdy nie słyszałem żadnych głosów zza ściany, z podłogi, z szafy. Jedyne głosy, które słyszałem, ktoś coś do mnie mówił, ewentualnie krzyki, no to stróż, e, cieć. Nawet w telefonie nic mi się nie pojawiało, nie wyświetlało. Jeżeli przez ten telefon rozmawiałem, czy nagrywałem telefonem, w aparacie też na zdjęciach niczego ciekawego nie ująłem, co można by było podpiąć pod zjawę ducha, jakiekolwiek zjawisko paranormalne. No, może co po niektórych rozczarowałem tych, którzy tak mocno i wielce interesują się urbexem albo wchodzą dopiero na ścieżkę Urban Exploration. No nic więcej nie dodam, no. Taka jest po prostu rzeczywistość, przynajmniej z mojej strony, z mojej perspektywy, no. A jakie jest moje zdanie co do produkcji tego typu, gdzie ekipa wchodzi na urbex i na jakimś tam obiekcie dochodzi do różnych zjawisk? Być może ta ekipa ma większy dar ode mnie, albo inaczej. Być może oni mają dar, a ja tego daru nie mam. Jeżeli chodzi o trafianie na zjawiska nadprzyrodzone, paranormalne i tak dalej, i tak dalej.
Wiem tylko jedno, że jeżeli jest oglądalność, jeżeli jest widz, to różne rzeczy dzieją się w internetach. W żaden sposób nie chcę tych ekip krytykować. Robią sobie co chcą. Mamy wolne internety, póki co. Nie wtrącam się do ich pracy, tylko po prostu przekazuję informacje, jak wygląda rzeczywistość właśnie z mojej strony. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnoszące się do urbexu, przeróżne pytania i chcielibyście poznać prawdę, jak się wchodzi na obiekty nocą, na co trzeba zwrócić uwagę, o dziwnych historiach, dziwnych przypadkach, spotkaniach, <laughs> bym się wywrócił, spotkaniach z ochroną, z różnymi służbami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to w sekcji komentarze proszę pytać. Zapewne zrealizuję kolejny film z cyklu, czy to jest prawda, czy na urbexie coś tam, czy Urban Exploration coś tam i tak dalej, i tak dalej. Pytać w komentarzach. Dobrze, ja już kończę. Robię się trochę głodny, bo przede mną śniadanie. Dobra, już nie marudzę, bez sensu, kurczę. To tyle, do następnego. Hej! Siupa!